Dzień dobry kochani, zapraszam serdecznie na przegląd promocji tygodnia, które zaczynają się jutro i kończą w przyszły wtorek trzynastego stycznia. Pierwszy produkt z promocji to wyjątkowy futrzany koc, będzie kosztował niecałe sześćdziesiąt złotych, ma wymiar sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt centymetrów i kupimy go w beżowym i brązowym kolorze. W promocji kupimy także dekoracyjne lustro w stylu boho, ma czterdzieści pięć centymetrów średnicy i od jutra będzie kosztowało dwadzieścia pięć złotych. Jest to okrągłe lustro z naprawdę przepiękną, plecioną ramą. Jeżeli lubicie takie naturalne dekoracje, to myślę, że to lustro jest dla Was strzałem w dziesiątkę. I ponownie dla fanek stylu boho idealnie sprawdzą się te lampy stołowe, za które od jutra zapłacicie dwadzieścia sześć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. One mają prawie dwadzieścia osiem centymetrów wysokości. W środku znajdziemy żarówkę L E D ową, cała lampa jest na drewnianej podstawie i kupimy ją w dwóch wersjach kolorystycznych. A skoro o lampach mowa, to pragnę Wam również zaprezentować lampę solną. Będzie kosztowała dwadzieścia pięć złotych, ma dziewiętnaście centymetrów wysokości i prawie trzynaście centymetrów średnicy. Daje ciepłe, naturalne światło. Jest to kryształ na drewnianej stopce z włącznikiem i wyłącznikiem. W promocji dostępna będzie również bardzo stylowa konsola. Zapłacicie za nią siedemdziesiąt złotych. Tutaj zostawiam Wam również szczegółowe wymiary. Kupimy ją w białej oraz czarnej wersji kolorystycznej. Ma bardzo stylowy, industrialny wygląd. Kochani, pamiętajcie również o tym, żeby subskrybować mój kanał, dzięki czemu zawsze jako pierwsi dowiecie się o promocjach tygodnia oraz o nowościach na półkach. W promocji znajdziecie również bardzo fajne składane pojemniki do przechowywania z pokrywą. Idealnie sprawdzą się w pokoju dziecięcym. Od jutra będą kosztowały trzydzieści osiem złotych. Świetnie sprawdzą się na zabawki. Zapraszam Was również na dział kuchenny, na którym znajdziemy wiele produktów od marki Tefal, które przez prawie cały najbliższy tydzień będą tańsze. W promocji znajdziemy patelnię, ma ona dwadzieścia osiem centymetrów średnicy i będzie kosztowała niecałe pięćdziesiąt złotych. Wyprzedzając Wasze pytania, niestety patelnia nie nadaje się na indukcję. Ma nieprzywierającą powłokę z tytanu i taka patelnia nadaje się do mycia w zmywarce. Również od marki Tefal kupimy mikser ręczny i będzie przeceniony dziesięć złotych. Zapłacicie za niego siedemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ma czarny kolor, w zestawie są również trzy paczki, które możemy myć w zmywarce, a sam mikser jest wyposażony w pięć prędkości oraz tryb turbo. W tej samej cenie, czyli za niecałe osiemdziesiąt złotych, kupicie również opiekacz do chleba. Ma on siedem różnych ustawień oraz wyjmowaną szufladę na okruchy, która ułatwia czyszczenie. Świetnie sprawdzi się zarówno do grubych, jak i cienkich kromek chleba. A ostatni produkt od marki Tefal to czajnik, który będzie kosztował osiemdziesiąt złotych. Ma dwustronny wskaźnik poziomu wody oraz podstawkę obracającą się o trzysta sześćdziesiąt stopni. Myślę, że te stylowe grzejniki są Wam doskonale znane z mojego kanału, a już od jutra kupicie je aż dwadzieścia osiem procent taniej.
Będą kosztowały niecałe pięćdziesiąt złotych. Mają trzy różne ustawienia oraz wyłącznik czasowy i zakres ogrzewania od dziesięciu do piętnastu metrów kwadratowych. Taki grzejnik ma dwa stopnie ogrzewania i tryb wentylatora dla świeżego powietrza. Kupicie go w czarnym i białym kolorze. Zapraszam Was również na dział z produktami do sprzątania. Taniej kupimy mop obrotowy i wiadro od marki Spargo. Będzie kosztować czterdzieści pięć złotych. Mamy tutaj obrotową głowicę trzysta sześćdziesiąt stopni oraz wiadro z wbudowanym mechanizmem wyciskania, a w zestawie są również dwie podkładki z mikrofibry. W promocji znajdziemy również kostkę toaletową od marki Bref. Będzie kosztowała pięć złotych i znajdziemy ją w dwóch wersjach zapachowych. W promocji kupimy także wkłady do odświeżacza dostępne w dwóch zapachach. Za sztukę zapłacimy pięć złotych i dziewięćdziesiąt osiem groszy. A do tego taki standardowy odświeżacz powietrza w poręcznym sprayu będzie kosztował siedem złotych i dziewięćdziesiąt osiem groszy. Ma ekskluzywne perfumowane olejki. Aż dwadzieścia procent taniej przeceniony będzie środek do czyszczenia frytkownicy beztłuszczowej. Ma pięćset mililitrów pojemności, a od jutra będzie kosztował pięć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Ma świeży cytrynowy zapach i podobno łatwo i skutecznie czyści. Ja mam swój ulubiony środek do czyszczenia airfryera i zawsze kupuję go w sklepie Deals. Za jedyne trzy złote i sześćdziesiąt dziewięć groszy kupicie folię spożywczą, która ma aż pięćdziesiąt metrów długości. Do sprzątania świetnie również sprawdzą się takie ściereczki z mikrofibry od marki Spargo. Za dwie sztuki zapłacicie siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. W zestawie jest ściereczka czyszcząca i osuszająca i możemy je wykorzystać do łazienki, okien i kuchni. Czyszczą bez użycia detergentów. Są dostępne w koralowym oraz beżowym kolorze. Do sprzątania świetnie sprawdzą się również takie rękawice. Za aż sto sztuk zapłacicie siedemnaście złotych. Je nie tylko możemy wykorzystać do sprzątania, ale również świetnie sprawdzą się przy gotowaniu. Za niecałe siedem pięćdziesiąt możemy kupić ściereczki do podłóg z mikrofibry. W opakowaniu są dwie sztuki. Mają specjalny podwójny system włókien, zatrzymują kurz i włosy i są łatwe do zamocowania. I z tej samej serii możemy kupić cały system do czyszczenia podłóg. Od jutra będzie kosztował czternaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Taki zestaw podobno zapewnia świetne rezultaty, sprawdzi się do wielu podłóg, a co najważniejsze, możemy nim dotrzeć do ciężko dostępnych miejsc. Mam również totalny hit cenowy, ponieważ za jedyne dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy kupimy pochłaniacze wilgoci. Są dostępne w czterech wersjach zapachowych. A do usuwania plam świetnie sprawdzą się również te odplamiacze Vanish do białego i kolorowego prania. Mają sześćset gramów pojemności, a za sztukę zapłacicie osiemnaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. W promocyjnej cenie kupimy także dwa kultowe produkty, jeżeli chodzi o sklep Action.
Pierwszy z nich będzie kosztował siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy i to jest taki dodatek do prania, który zapobiega przebarwieniom oraz usuwa uporczywe plamy, zatrzymuje cząsteczki brudu i nadaje lśniącą biel. Podobno działa świetnie również w niskich temperaturach. W środku jest pięć saszetek. A do tego produkt, który zdecydowanie warto kupić, są to chusteczki do wyłapywania kolorów. Za dwanaście sztuk zapłacicie osiem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zapobiegają przebarwieniom, chronią pranie przed niepożądanym blaknięciem kolorów i wystarczy tylko jedna chusteczka na całe pranie. Mamy również promocję z działu D I Y, a tym razem jest to zestaw do własnoręcznego wykonania świec. Całość będzie kosztowała piętnaście złotych i trzydzieści dziewięć groszy. W środku znajdziemy dużą i małą foremkę. Cały zestaw nadaje się na dwie duże bądź też sześć małych świec, a do wyboru mamy trzy wersje. Jest to świetna opcja na spędzenie długiego zimowego wieczoru albo po prostu propozycja na prezent. Promocje oczywiście również musiały pojawić się na dziale z elektroniką. Dostępny będzie powerbank typu plug-in. Będzie kosztował czterdzieści trzy złote i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ma typ wtyczki U S B typu C. W zestawie znajduje się również kabel do ładowania o długości dwudziestu centymetrów. Można go bezpiecznie zabrać ze sobą do samolotu i taki powerbank kupimy w kilku wersjach kolorystycznych. W promocji znajdziecie również bezprzewodowe słuchawki douszne. Będą kosztowały pięćdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ich całkowity czas odtwarzania to dwadzieścia cztery godziny, a co najciekawsze, mają obsługę dotykową. Są również wyposażone w cztery mikrofony zapewniające niezwykle wyraźny dźwięk i łatwo je sparujemy za pomocą Bluetooth. Mają również funkcję aktywnego tłumienia szumów, która redukuje hałas z otoczenia. I również od jutra taniej kupimy słuchawki bezprzewodowe z redukcją szumu. Będą kosztowały sześćdziesiąt pięć złotych. Jest to wygodny model nauszny ze złączem U S B. Możemy słuchać muzyki bezprzewodowo nawet przez czterdzieści godzin. Słuchawki są kompaktowe i składane i kupimy je w kilku wersjach kolorystycznych. Dosłownie kilka dni temu prezentowałam Wam ten mini safe jako nowość, a bardzo proszę, od jutra kupicie go w promocji. Będzie kosztować piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Możemy go używać jako skarbonki, bądź też do bezpiecznego przechowywania ważnych drobiazgów. W zestawie znajdziemy również dwa klucze. W promocji dostaniemy również świeczki zapachowe w szkle. Będą kosztowały trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. I na tym dziale przecenione również zostaną patyczki zapachowe. Mają pięćset mililitrów pojemności i będą kosztowały dwadzieścia siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, a ich regularna cena to, to prawie czterdzieści złotych. W promocji kupimy także lampę roboczą. Będzie kosztowała czterdzieści cztery złote i dziewięćdziesiąt groszy. Ma siedemset lumenów mocy. Możemy ją naładować za pomocą kabla U S B typu C. Podobno jest bardzo odporna na zachlapanie, a do wyboru są różne natężenia światła. Podczas promocji warto również zwrócić uwagę na oświetlenie szafy z lampą z czujnikiem.
Za sztukę zapłacimy trzynaście złotych. Taka lampa ma dwadzieścia pięć centymetrów długości i kupimy ją w białym oraz czarnym kolorze. Czujnik ruchu i pięć diod L E D owych. Łatwo zamontujemy ją na magnes. W tym tygodniu będzie tylko jedna promocja z działu motoryzacyjnego, a będą to samochodowe odświeżacze powietrza. Za sztukę zapłacicie osiem złotych i pięćdziesiąt groszy.
W promocji znajdziemy także podpaski Always. Za każde opakowanie zapłacimy dziewięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Dostępne będą cztery rodzaje.
Przecenione zostały również szczoteczki do zębów od marki Colgate. Za trzy sztuki zapłacicie siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Są one z włóknami pokrytymi węglem drzewnym i podobno świetnie usuwają przebarwienia, zapewniają bielsze zęby. Od marki Colgate dostaniemy również pasty w świetnych cenach. Będzie dostępna wersja, która zapewnia ekstremalną świeżość. Zapłacimy za nią cztery złote i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Do tego pasta przeciw próchnicy będzie kosztowała trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Za pastę o orzeźwiającym działaniu zapłacimy cztery złote i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Pasta zawierająca czyszczące mikrokryształki, zapewniająca bielsze zęby w dziesięć dni, będzie kosztowała cztery złote i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Ostatnia pasta dla naturalnie bielszych zębów będzie kosztowała cztery złote. Oczywiście mój przegląd nie byłby kompletny bez podziękowań dla Was, dla moich kochanych widzów. Dziękuję Wam za wszystkie łapki w górę, za podbijanie moich filmików, no i za komentarze. Cieszę się, że możemy tworzyć taką YouTube'ową rodzinkę. Dziękuję Wam z całego serca.
I również od marki Colgate znajdziemy szczoteczki do zębów. W opakowaniu są cztery sztuki, za które zapłacimy sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. W środku znajdziemy cztery wersje kolorystyczne. Oczywiście nie mogło zabraknąć promocji z działu kosmetycznego, na którym kupimy między innymi kremy do kąpieli i pod prysznic od marki Nivea. Mają siedemset pięćdziesiąt mililitrów pojemności i od jutra będą kosztowały dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W składzie tej wersji znajdziemy witaminę C i E oraz zmiękczające olejki. Całość pachnie orchideą. Dostępna będzie między innymi propozycja z wyciągiem z malwy o zapachu hibiskusa. Ta wersja jest mi doskonale znana i na pewno skuszę się na nią podczas tego promocyjnego tygodnia. A tutaj coś dla fanek róży i olejku migdałowego. Do uporządkowania kosmetyków świetnie sprawdzi się taki organizer za dwadzieścia pięć złotych. Jest przezroczysty, dzięki czemu łatwo możemy znaleźć to, czego szukamy. Ma cztery szufladki i dodatkowe schowki do przechowywania. Do tego gąbki do makijażu będą kosztowały piętnaście złotych, a w środku znajdziemy dwanaście gąbek w trzech różnych kształtach. A fanki długich kąpieli na pewno muszą skusić się na te kule musujące które od jutra będą kosztowały sześć pięćdziesiąt. Zapraszam Was również na dział z żywnością, na którym od jutra taniej kupicie kawę w kapsułkach. Będzie kosztowała dwadzieścia sześć złotych, natomiast są to te większe opakowania. W środku znajdziemy aż pięćdziesiąt kapsułek. Włoski makaron instant dostępny w dwóch smakach będzie kosztował dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. pięć opakowań zupek instant o smaku kurczaka bądź też wołowiny. Zapłacimy za nie pięć złotych. Makaron ryżowy błyskawiczny w stylu pad thai będzie kosztował cztery złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tropikalne cukierki owocowe będą kosztowały cztery złote i czterdzieści groszy. Zestaw trzech syropów do kawy będzie kosztował osiem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Za trzy sztuki batonów Lion zapłacicie pięć złotych i pięćdziesiąt dziewięć groszy. Dostępna będzie również wersja mini. W środku jest dziesięć sztuk za jedenaście złotych i dwadzieścia dziewięć groszy. Żelki Haribo Mega Mix będą kosztowały jedenaście złotych i dziewiętnaście groszy. Trzypak cukierków Smarties będzie kosztował siedem złotych. Kultowe lentilki za sto dwadzieścia gramów zapłacicie osiem złotych. Ciastka korzenne Lotus Biscoff będą kosztowały siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. W środku znajdziemy cztery osobne opakowania. A do tego moje ulubione ciastka korzenne z czekoladą. W środku znajdziemy sześć opakowań po trzy sztuki każde i całość będzie kosztowała siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Ogromne opakowanie żelek Haribo będzie kosztowało jedenaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ciasteczka kokosowe będą kosztowały pięć złotych i trzydzieści dziewięć groszy. Chipsy bananowe będą kosztowały niecałe cztery złote. Świetnie sprawdzą się również do jogurtu bądź też musli. Batony ryżowe w środku znajdziemy pięć sztuk, za które zapłacicie trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest to produkt bezglutenowy. I kolejny produkt, który myślę, że moi stali widzowie doskonale kojarzą, ponieważ jest to termofor elektryczny i od jutra będzie kosztował czterdzieści pięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Podobno rozgrzewa się już w piętnaście sekund. Możemy go ładować za pomocą kabla, który znajduje się w zestawie. Taki termofor świetnie sprawdzi się na zimne wieczory w domu bądź też w podróży. Wyłącza się automatycznie po czterdziestu pięciu minutach i kupicie go w trzech kolorach. Te opaski są podobno totalnym hitem, a już od jutra przez prawie cały najbliższy tydzień kupicie je za dziesięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Są to opaski chłodzące na głowę, które mają rozciągliwy krój i podobno pomagają łagodzić ból i napięcie. I również bardzo polecane są te poduszki podgrzewane Deluxa. Od jutra będą kosztowały dwadzieścia sześć złotych, są wypełnione siemieniem lnianym, pomagają rozluźnić napięte mięśnie. Mamy również pluszową warstwę zewnętrzną, która daje dodatkowy komfort podczas użytkowania. Ten produkt kupimy w beżowym kolorze. W promocyjnej cenie kupimy także ciężarki. Ten o wadze jednego kilograma będzie kosztował siedem złotych, wersja dwukilogramowa będzie kosztowała szesnaście złotych i pięćdziesiąt groszy, natomiast najcięższa z nich, czyli trzykilogramowa, Będzie kosztowała dwadzieścia dwa złote.
Pokażę Wam również promocję z działu z zabawkami. Dostępna będzie maszyna do robienia slime. Zapłacicie za nią dwadzieścia pięć złotych. Ma ona w środku torebki do przygotowywania slime oraz naklejki.
A skoro o slime'ach mowa, to dostępne będzie również magiczne urządzenie za czterdzieści złotych. Jest to zabawka, która sprawdzi się dla dzieci powyżej szóstego roku życia. Dzięki takiemu zestawowi stworzymy dziesięć kubków slime, a całość ma również magiczny efekt światła i dymu. I kolejna promocja z działu z zabawkami to ciastolina Play-Doh. Będzie kosztowała szesnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. W środku znajdziemy dwa pojemniki ciastoliny w różnych kolorach oraz wszystkie niezbędne elementy do zabawy. Za zestaw gumek do bransoletek w środku znajdziemy aż cztery tysiące osiemset sztuk. Zapłacicie dwadzieścia dziewięć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. A ostatnia propozycja dla najmłodszych to super plecaki z motywami Pokémon. Będą kosztowały dwadzieścia pięć złotych i trzydzieści dziewięć groszy. Mają trójwymiarowy nadruk z wzorem Pikachu. W promocji tygodnia dostępne będą również kołdry na cztery pory roku. Wersja o wymiarach sto pięćdziesiąt pięć na dwieście dwadzieścia centymetrów będzie kosztowała siedemdziesiąt pięć złotych. Mamy tutaj poszewkę wykonaną w stu procentach z mikrofibry, w związku z czym jest to kołdra antyalergiczna. Za większą wersję o wymiarach dwieście na dwieście centymetrów zapłacicie dziewięćdziesiąt złotych.
Poza kołdrami w promocji znajdziemy również poduszkę trzy w jednym. Ma ona wymiar pięćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów i będzie kosztowała trzydzieści pięć złotych. Oferuje aż siedem opcji regulacji twardości dla indywidualnego komfortu snu. W zestawie są również trzy osobne poduszki, które zapewniają miękkie, średnie bądź też twarde podparcie, a w zestawie jest również zdejmowany pokrowiec ułatwiający czyszczenie.
A teraz zapraszam Was na dział odzieżowy, na którym taniej kupimy termoogrzewacz na szyję. Będzie kosztował dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Jest wykonany z poliestru i świetnie sprawdzi się podczas uprawiania sportów zimowych. Przecenione zostaną również stopki od marki Kappa i będą tańsze aż trzydzieści sześć procent. Za trzy pary zapłacicie osiem złotych i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Są dostępne w białym i czarnym kolorze i kupimy je od rozmiaru trzydzieści dziewięć do rozmiaru czterdzieści dwa oraz od rozmiaru czterdzieści trzy do rozmiaru czterdzieści sześć. Mamy również bardziej zimową wersję, a są to skarpetki norweskie, dostępne od rozmiaru trzydzieści dziewięć do rozmiaru czterdzieści sześć. W środku są trzy pary, za które zapłacicie niecałe osiemnaście złotych. Są wyjątkowo ciepłe i komfortowe. Zainteresowanym zostawiam również skład. Dostępna będzie również męska czapka za siedem złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Ma uniwersalny rozmiar, który pasuje dla każdego. Z tej samej serii dostępne będą również rękawiczki, ponownie w czarnym i szarym kolorze. Zapłacicie za nie dziesięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Mam również stylowe szlafroki dla pań, które od jutra będą kosztowały trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Kupimy je od rozmiaru S do rozmiaru X L. Możemy śmiało je prać w pralce, a szlafroki są dostępne w trzech wersjach kolorystycznych. I ponownie w promocji dostępne będą polarowe rajstopy za dwadzieścia jeden złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Kupicie je od rozmiaru S do rozmiaru X L. Mają cienki, elastyczny pasek w talii, a w środku znajduje się ciepły polar. A ostatni produkt z działu odzieżowego to klapki Umbro. Znajdziemy je zarówno w wersji męskiej, jak i damskiej. Od jutra będą kosztowały trzydzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Mam również fantastyczną informację, ponieważ od jutra przez prawie cały najbliższy tydzień kupicie taniej ręczniki z serii Hotel Royal. A jeżeli oglądacie mnie od lat, to doskonale wiecie, że ja te ręczniki serdecznie Wam polecam. Dostępnych będzie kilka wersji kolorystycznych. Jeżeli chodzi o ceny, to za większy ręcznik kąpielowy o wymiarach siedemdziesiąt na sto czterdzieści centymetrów zapłacicie osiemnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Natomiast taki klasyczny ręcznik do rąk kupicie za dziesięć złotych. On ma wymiar pięćdziesiąt na sto centymetrów, a same ręczniki kupicie w różowym, beżowym, grafitowym, turkusowym, białym i szarym kolorze. Tak więc myślę, że każda z Was znajdzie coś dla siebie. To tyle, jeżeli chodzi o promocję tygodnia. Mam nadzieję, że taki przegląd z wyprzedzeniem jest dla Was interesujący, a przede wszystkim pomocny, a na końcu zaprezentuję Wam również kilka nowości z dostawy. Na początku chcę Wam pokazać przepiękne poduszki z zajączkami wielkanocnymi. Kosztują siedemnaście złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy. Mają wymiar czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Są dostępne w różowym, błękitnym oraz żółtym kolorze i wyglądają naprawdę przeuroczo. I oczywiście, tak jak zawsze, jest to zestaw poszewki wraz z wkładem, a do wyboru mamy wersję z pomponem bądź też z kokardką. W nowościach pojawiły się również odkurzacze od marki Philips, za które zapłacicie niecałe dwieście pięćdziesiąt złotych, a dokładnie ten sam odkurzacz na stronie Philips kosztuje ponad czterysta złotych. Jest to odkurzacz niezwykle kompaktowy, dzięki czemu zajmuje minimalną ilość miejsca, a co najważniejsze, jest również bezworkowy, więc wystarczy, że po zakończonym odkurzaniu wsypiemy kurz bezpośrednio do kosza. Skutecznie usuwa kurz z twardych podłóg i dywanów, a komora cyklonowa skutecznie oddziela kurz od powietrza, co pozwala na utrzymanie wysokiej wydajności przez dłuższy czas. W zestawie znajdziemy również uniwersalną nasadkę. Wiem, że uwielbiacie dywany z Action, tak więc z ogromną radością informuję Was o nowym futrzanym modelu. Dostępny jest w szarym oraz beżowym kolorze. Materiał jest naprawdę niezwykle mięciutki i przyjemny w dotyku. Pod spodem oczywiście znajdziemy matę antypoślizgową, a za taki dywan zapłacimy niecałe sto pięćdziesiąt złotych. Ma wymiar sto trzydzieści na sto dziewięćdziesiąt centymetrów więc jest całkiem spory, a cena jest naprawdę rewelacyjna. Ostatnia nowość na dzisiaj to foremki z motywami z bajek Disneya. Kosztują sześć złotych i dziewięćdziesiąt pięć groszy, a w zestawie są trzy sztuki. Same foremki są wykonane z wytrzymałej stali nierdzewnej. Kochani, to wszystko na dzisiaj. Już jutro zapraszam Was na kolejny przegląd nowości. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Buziaki, pa pa!